Nie masz już dosyć takiego życia? Wyobraź sobie dwóch facetów za kratami. Starszy to wytrawny gangster, który trzęsie zakładem karnym. Jest bogiem dla osadzonych. Drugi to młody chłopak, któremu nikt nie odpuści. W świecie bez zasad połączyła ich przyjaźń. Po wyjściu na wolność chcą razem zawładnąć miastem. Przemycając dragi, szybko pną się po szczeblach syndykatu zbrodni. Razem mogliby dojść na sam szczyt, ale wielkie pieniądze i męska przyjaźń nie idą w parze. Czy w takim świecie naprawdę możesz komuś zaufać? Pamiętasz, jak ostre były wściekłe psy? To teraz czas na ostateczną dogrywkę. W kinach tuż po dobranocce.